Witam. Dziś przygotowałem dla Was recenzję zestawu, który z pewnością przypadnie do gustu fanom ciekawego designu i kompaktowych rozwiązań. Mowa o Logitech Pop Icon Combo. W materiale dowiecie się, jak zestaw wypada w codziennym użytkowaniu, jak wypada jego ergonomia i kompatybilność z różnymi systemami. Ocenię wygody pracy na tym sprzęcie oraz opowiem o pewnych możliwościach personalizacji. Jeżeli lubicie nowoczesne peryferia i chcecie być na bieżąco z recenzjami sprzętów, koniecznie zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Logitech Pop Icon Combo to zestaw stworzony z myślą o osobach ceniących mobilność, styl i intuicyjną obsługę. W skład zestawu wchodzi niewielka klawiatura Bluetooth oraz równie kompaktowa bezprzewodowa mysz. Wspólnie tworzą one narzędzie pracy kompatybilne z większością systemów operacyjnych, od Windowsa przez macOS aż po Androida. Całość dostępna jest w czterech różnych wariantach kolorystycznych: różowo-białym, liliowo-białym, grafitowo-zielonym oraz pomarańczowo-białym. Design Logitech Pop Icon Combo to połączenie klasyki i wyrazistości. Zestaw łączy minimalistyczną formę z wyrazistymi kolorami, które przyciągają wzrok. Klawiatura charakteryzuje się kompaktowym rozmiarem. Wymiary to 136 na 324 na 22 mm i waga zaledwie 530 g z bateriami. Mimo niewielkich wymiarów zachowano pełną funkcjonalność dzięki obecności klawiszy funkcyjnych oraz przycisków akcji po prawej stronie. Klawisze mają klasyczny układ wyspowy, a ich lekko wklęsła powierzchnia poprawia komfort pisania. Logitech zrezygnował tu z mechanicznych przełączników, oferując zamiast tego cichą i sprężystą membranę. Nadruki na klawiszach są dobrze widoczne, chociaż nie podświetlane. Korpus myszy wykonany z wysokiej jakości tworzywa, które łączy lekko błyszczącą górę i matowy spód. Urządzenie jest małe i lekkie. Wymiary to 104 na 59 na 35 mm i waga z baterią to zaledwie 81,4 g. Nie każdemu przypadnie jednak do gustu płaski profil gryzonia. Logitech postawił tu na symetryczną konstrukcję, dzięki czemu mysz może być używana przez osoby zarówno praworęczne, jak i leworęczne. Wynikiem tego jednak jest brak przycisków bocznych. Na spodzie urządzenia znajduje się suwak włączający oraz przycisk parowania pozwalający szybko przełączać się między maksymalnie trzema urządzeniami. Pod względem konstrukcyjnym mysz jest bardzo solidna, plastik nie trzeszczy i nie ugina się. Zasilanie jej zapewnia zaś jedna bateria AA. Zarówno klawiatura, jak i mysz prezentują się więc wyjątkowo stylowo i gustownie, idealnie wpisując się w nowoczesne biurka. Jedynym minusem zestawu jest brak odbiornika USB Logi Bolt, który należy dokupić osobno, jeżeli nie chce się korzystać z Bluetooth. Dużym atutem zestawu w codziennym użytkowaniu jest jakość i wszechstronność łączności bezprzewodowej.
Zarówno klawiatura, jak i mysz łączą się z urządzeniami za pomocą technologii Bluetooth lub wspomnianego odbiornika USB LogiBolt. Zaraz po włączeniu klawiatury i myszy każde z urządzeń błyskawicznie pojawia się na liście dostępnych sprzętów do sparowania. Proces parowania trwa zaledwie kilka sekund i nie wymaga żadnego dodatkowego oprogramowania. Oba akcesoria mogą być sparowane jednocześnie z trzema różnymi urządzeniami. Przełączanie między nimi odbywa się za pomocą dedykowanych przycisków. Klawiatura ma kompaktową formę. Płaska konstrukcja i gumowe stopki sprawiają, że dobrze leży na każdej powierzchni. Choć nie ma regulowanych nóżek, jej kąt nachylenia jest całkiem dobrze przemyślany. Klawisze mają delikatnie zakrzywiony profil, a ich teksturowana powierzchnia ułatwia orientację bez konieczności patrzenia na palce. Skok klawisza przypomina laptopy z wyższej półki. Cicha praca klawiszy pozwala pisać bez zakłóceń otoczenia, a ich responsywność wpływa pozytywnie na precyzję i tempo pracy. Mysz niestety już nie pozostawia tak dobrego wrażenia. Jest mała, płaska i nie dopasowuje się dobrze do dłoni. Brakuje jej ergonomii i nawet przy średniej wielkości dłoni trzeba zginać palce, aby wygodnie korzystać z głównych klawiszy. Nie można jednak narzekać na podstawowe parametry myszki. Czułość do 4000 dpi jest wystarczająca do codziennej pracy. Kółko SmartWeld działa płynnie i umożliwia szybkie przewijanie. Ciche kliknięcia dzięki zastosowanej technologii Silent Touch to kolejna zaleta. Hałas kliknięci podczas pracy jest praktycznie niesłyszalny. Niestety, ale kliknięcia te nie mają zbyt dużej głębokości ani przyjemnego skoku, co wpływa na ogólne wrażenia. Do zalet zestawu na pewno trzeba zaliczyć imponującą żywotność baterii. Do 3 lat na klawiaturze i 2 lata w myszy. Podczas testów nie było jednak w stanie zweryfikować tych deklarowanych przez producenta wartości. Zestaw Logitech Pop Icon Combo oferuje nie tylko ciekawy design, ale także dostęp do zaawansowanego oprogramowania Logi Option Plus. Aplikacja jest dostępna bezpłatnie dla systemów Windows oraz macOS. Po instalacji pozwala szybko i intuicyjnie skonfigurować zarówno klawiaturę, jak i mysz. Interfejs oprogramowania jest przejrzysty, a sam proces przypisywania funkcji nie sprawia problemów nawet początkującym. Klawiatura umożliwia personalizację górnego rzędu klawiszy od F4 do F12. Dodatkowo można dobrowolnie przypisać funkcje do czterech charakterystycznych kolorowych klawiszy po prawej stronie. Ponadto Logitech Smart Action, dostępne w ramach oprogramowania, pozwala tworzyć bardziej zaawansowane makra. W sofcie znajdziemy również funkcję AI Prompt Builder, opartą na integracji z czatem GPT. Umożliwia ona szybkie tworzenie zapytań, modyfikację treści oraz generowanie odpowiedzi przy pomocy predefiniowanych poleceń. Myszka będąca częścią zestawu również oferuje pewien zakres personalizacji. Choć liczba programowalnych przycisków jest ograniczona, to ich funkcje można dopasować do indywidualnych potrzeb. Użytkownik może przypisać skróty klawiszowe, uruchamianie programów lub aktywować Smart Action.
Co więcej, mysz wspiera technologię Logitech Flow, umożliwiającą wygodną pracę na kilku komputerach jednocześnie. Zestaw Logitech Pop Icon Combo to doskonałe rozwiązanie dla osób poszukujących stylowego, kompaktowego i funkcjonalnego sprzętu biurowego. Dzięki niewielkim rozmiarom i bezprzewodowej łączności zestaw świetnie sprawdzi się zwłaszcza w pracy mobilnej. W codziennym zestawieniu zestaw radzi sobie dobrze, od pisania maili przez prowadzenie notatek po obsługę aplikacji biurowych. Zestaw może nie przekona najbardziej wymagających użytkowników, ale zdecydowanie wygrywa tam, gdzie liczy się wygoda, mobilność i styl. Dla niektórych cechą zaporową sprzętu może być jednak jego dość wygórowana cena, jak na sprzęt biurowy. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym zestawie. Czy trafił wasze w gusta, a może używacie go na co dzień? A jeżeli chcecie przeczytać więcej recenzji sprzętu, komiksów, gier i popkultury, koniecznie zajrzyjcie na bloga Popkulturowy Kociołek. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym materiale.